Cześć!
Cześć! Witajcie na Gabrysi kanale.
Witajcie na kan- kanale i dzisiaj będziemy robić sztuczka z Toy Story. Jak nie, nie byliście na nim, to szybko pędźcie, bo to może być ostatnia seria, bo to jest Toy Story cztery, a nie będzie może Toy Story pięć.
A wiecie co?
Więc dzisiaj robimy sztuczka i,
A wiecie co? Jak będziecie u kogoś na grillu, pamiętajcie, że trzeba segregować właśnie o takie widelce.
i nie jedzcie Chińczyka z takimi widelcami. Lepiej zamówcie jakieś te metalowe.
Do domu i zjedzcie normalnym.
Metalowe zamówcie. No i dzisiaj robimy sztuczkę, jak mówiłam, i już mamy produkty. Patrzcie, druty, oczka. No z pomponów nie będziemy korzystać. I już nic więcej. Tylko jeszcze na końcu będzie nam potrzebny niebieski marker.
To za- zaczynamy może.
Dobra, robimy sztuczkę, tylko gdzie ten widelec? No wiesz, gdzie... No dobra, więc robimy z otworkiem.
O, przyklejam, a nie chce się moje oczko przykleić.
Patrzcie, to jest taki sztuczek, który ma takie rączki, ale lepiej, żeby miał takie wprost, ale nie wiem, jak to zrobić, może tak. To dobra.
No i już gdy ma...
Proszę bardzo, mamy tu tak, takiego sztuczka fajnego, ale bez jeszcze oczków. Trzeba nakleić mu oczki.
Mój robi takie tada!
I pamiętajcie, jeżeli chcecie mu zrobić nogi, to weźcie jakieś podobne produkty, jak wiecie, jak wygląda sztuczek, jakiś patyk lub widelczyk.
Tak. A gdzie położyłaś marker?
No i,
Marker, słuchaj.
no i jak chcecie je przykleić, poproście dorosłego, bo to strasznie parzy taki klej na gorąco, jeżeli macie.
Mhm.
I jak chcecie go przykleić, więc dorosły ci przykleje, więc lepiej, żeby...
Właśnie ja już zrobiłam.
O, oczek.
Tak wygląda. Prezentuje się tak. Z bliska Wam zrobię.
A? No jeszcze ja nie zrobiłam, bo mi akurat spadło oko, muszę pod...
O, o. O tak wygląda i możecie go łatwo zrobić nawet bez, rodzi- bez rodziców.
Tylko że jak, jak bez rodziców, to bez nóg. Pamiętajcie, że jak bez rodziców, to bez nóg.
Właśnie, jak ktoś nawet nie powie rodzicom, że robicie klej na gorąco, to ym,
Skończy się to tragicznie. Będziecie mogli trafić nawet za to do szpitala, bo to będzie strasznie parzyć. Na przykład na zastrzyki, żeby było trochę zimno.
właśnie. Właśnie, więc poproście rodziców o to, żeby wam pomogli w tym. No i Na razie
No, żeby nie było takich zdarzeń, bo to się tragicznie skończy.
tak, będzie boleć kogoś.
No dobrze, teraz pokażemy Wam nasz pokój. Widzicie, ja też zrobiłam takiego fajnego sztućka. I patrzcie, to jest mój pokój. Taki fajny, że tutaj jest łóżeczko, taki w kotki. Tutaj, tutaj taki domek. Tutaj takie szafka i jak widzicie stolik i wszystko. I Zuśko. I pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji.